Cześć, mam na imię Inessa.
Cześć, mam na imię Mariusz. Na rok przed emeryturą król zwolnił mnie z pracy i szuka teraz młodych kucharzy. Ech.
A tak serio to jesteśmy wielkimi pasjonatami gotowania i chcemy tą pasją zarazić również dzieci. Dlatego wymyśliliśmy grę planszową Królewski Kucharz.
Ostatnio w telewizji pojawiło się bardzo wiele konkursów i programów kulinarnych, ale nie każdy może wziąć w nich udział. W grę planszową Królewski Kucharz może zagrać każdy.
W dzisiejszych czasach dzieci nie uczy się w szkołach nawet podstaw gotowania i dzieci nie mają pojęcia o tym, z czego składa się ta czy inna potrawa. Gra planszowa Królewski Kucharz ma na celu wprowadzenie dzieci w tajniki sztuki kulinarnej.
Historia, która kryje się za tą grą, spisana jest z tyłu naszego pudełka. A w skrócie brzmi ona tak.
Pewnego dnia stary król ogłosił konkurs na królewskiego kucharza. Z całego świata zjechali się młodzi, zdolni szefowie kuchni, aby stoczyć walkę o prestiżowy tytuł królewskiego kucharza. Stary, zły kucharz dworu, którego stary król wyrzucił z królewskiej kuchni, postanowił pokrzyżować im wszystkie plany i pomieszał w królewskiej spiżarni wszystkie składniki. Natomiast przepisy na królewskie potrawy ukrył w sekretnym miejscu.
Na szczęście z pomocą przybyła dobra wróżka Inessa, która pomogła przeprowadzić turniej.
Od tamtej pory na pamiątkę tej historii rozgrywany jest turniej, w którym każdy może wziąć udział i spróbować swoich sił w gotowaniu potraw, które dzisiaj najczęściej królują w polskich domach. Gra polega na tym, by jak najszybciej zebrać składniki konkretnej potrawy. W grze tych potraw jest dwadzieścia.
Gracze, których przy każdej rozgrywce może być maksymalnie czterech, mają do dyspozycji główną planszę, czyli spiżarnię ze składnikami, przyprawami oraz naczyniami. Każdy gracz otrzymuje kuchnię, w której przygotowuje wylosowaną wcześniej potrawę.
Wśród żetonów ze składnikami, przyprawami i naczyniami znajdują się takie, które ułatwiają lub utrudniają uczestnikom skomponowanie potrawy. Na przykład żetony przesoliłeś lub przepaliłeś to są czary złego kucharza. Natomiast żetony, które na pewno uszczęśliwią graczy, to pomoc wróżki Inessy, magiczny składnik oraz surówka. Działanie tych wszystkich żetonów są dokładnie opisane w instrukcji.
Przeprowadziliśmy wiele testów. Gra planszowa Królewski Kucharz jest świetną zabawą zarówno dla starszych, jak i młodszych dzieci. Już nawet pięciolatkowie, którzy jeszcze nie umieją czytać, bardzo dobrze sobie radzą dzięki obrazkom. Dorośli, jak się okazało, też łatwo wciągają się w grę.
W miarę doskonalenia się uczestników można przyjąć zasadę, że rozgrywka trwa do czasu przygotowania wszystkich potraw i kolejne miejsca są przyznawane w zależności od ilości przygotowanych dań.
Dodatkowym utrudnieniem w grze może być odwrócenie wylosowanych kart z potrawami po krótkim zapoznaniu się ze składnikami i gotowanie z pamięci.
Wszystkie te opcje można rozegrać, używając wyłącznie angielskich nazw i komunikując się między sobą tylko w języku angielskim.
Oczywiście wszystkie szczegółowe opcje będą opisane dokładnie w instrukcji.
Grając w tę grę, można upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, poznać podstawy gotowania oraz poćwiczyć język angielski, ponieważ nazwy wszystkich składników są zarówno po polsku, jak i po angielsku.
Serwis dla króla!